Dobra, to Purge.
Lub tak. O, no dobrze robisz, potem idziesz Guite.
Ale ty wiesz, że ja masteruję tą Japonię jak wlezie, a ty <laughs> mi chcesz tłumaczyć, jak lecieć po kolei.
Aha, dobra, dobra, sorry.
Ja to nieraz masterowałem, przecież ja robiłem speedruny z Japonią na kanale.
Co? Wow. Naprawdę? To kiedy?
Nie wiem, dawno temu, a jeszcze na starym drzewku to było, ale to nie zmienia faktu, że jeszcze później sobie kilka razy grałem na tym drzewku.
Tylko fokusy.
Gotów jesteście? Czy nie jeszcze?
Poczekaj, spytam się go. Ej, ale jedno pytanie. Można podbijać inne państwa w sensie za uzasadnieniem celu od kiedy?
Od 39.
Tak? Repus?
Tak. No dawaj, bo ty.
Tylko od początku 39 czy od II wojny światowej?
No bo według mnie na pewno nie od początku, bo to nie będzie miało sensu, jak nie sobie Rzesza pół Europy podbije. To nie będzie miało. Do 39 powiedzmy od września.
Znaczy, no wiesz, teoretycznie pół świata sobie ona podbije tutaj w Europie, a w tym momencie USA zrobi Guten Tag, przebudzenie giganta, bo war po prostu napięcie pójdzie od góry i tyle.
To może można za uzasadnieniem celu podbijać od 38, a wojna z graczami od września.
Nie, od tego samego 39 września bym zrobił.
Nie.
Okej, to dobra.
Ta, też, czyli 39 września. Jak szybko będę w stanie pójść na wojnę z Chinami?
A ty od razu raszujesz ich?
Bym to zraszował.
Tylko wiesz co? Bo wiesz, jak im więcej czasu, tym oni więcej zbudują z drzewek, nie? Tych fabryk i tak dalej. To najlepiej by było, jakbyś poszedł najpierw ten Spiritual Mobilization, widzisz to?
Mhm, no.
2,5%. No, to zrobisz i później idziesz na wojnę. I jak zrobisz ten Marco Polo Bridge Accident, to bierzesz supremację w.
No dobra, jak uważasz, zobaczę, spróbuję tak. Od razu dorobię Marinesów.
No, to jest najlepsze tak. I na początku buduj same cywilki w tych prowincjach, gdzie masz największy.
Za późno, ja nie jestem tego rodzaju graczem. Tu mnie nie przekonasz akurat w tą stronę.
<laughs> Do maksa lecisz na żywioł.
No tak, zawsze militarny na dzień dobry. W ogóle jak sobie grałem Amerykanami wcześniej, dzisiaj, bo myślałem, że tak nikt nie chciał rezerwować tych Amerykanów, tam wszyscy w oś lecieli i tak patrzyłem. Dobra, pójdę może w tych Amerykanów i zacząłem po prostu jak to się pozmieniało, bo ja nigdy Amerykanami nie grałem od Mendeguns.
No ja to samo.
I tak patrzę, cholera, co to jest, co to jest, co to jest, ale poszedłem na niehistoryczne. Japonia mi w 38 mnie zaatakowała i straciłem flotę, bo chujowo podzieliłem <laughs> flotę.
No bo gra USA jest ogólnie nudna, bo trzeba czekać, później trzeba te D-Day robić, a Niemcami to od razu to się.
Ale fajnie teraz zrobili te USA w końcu realistycznie, tylko też troszkę szkoda, bo kiedyś byli w cholerę OP po prostu.
No,
Atakowałeś tą Wenezuelę na dzień dobry i wszystko ci schodziło.
tak.
Tam czystki lecisz na dzień dobry, czy jak?
Nie, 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 wszystkie dopiero później.
Jesteś pewien? Od 39 kończymy chyba historyczność.
No wiem, wiem.
Ale jak zrobisz czystki, tak akurat...
O Finlandię sobie.
Raszujesz Finlandię, czy jak? Nie, nie raszujesz Finlandii. Pozytyw heroizm.
Jak zrobię czystkę, to wojnę zrobię Lessons of War.
Ale wiesz, że to długo ci zajmie czasu. Ile tutaj Chinole mają dywizji? Właśnie, jak Chinole porobią te cywilki i tak dalej, to też nie będzie zbyt fajnie w sumie. Więc nie chciałbym im dawać dużo czasu.
Nie no, niech zrobią, ich łatwo pokonać, bo nie mają minusy ogromne.
Silent Workhorse, cyk. I dodatkowe pepeki. W ogóle też to nie tylko pepeki się nazywa, ale też Führermana, kuźwa. Bo jak wpisujesz sobie kody, to możesz pisać PP i dodać sobie, albo możesz pisać sobie Führermana i dodać sobie.
Killerman. Ja nigdy nie używam kodów, więc no, kiedyś używałem dawno temu.
Ja normalnie w grach też nie korzystam, ale raz na jakiś czas odpalę gierkę, pobawię się. Albo Einstein for Poland, gdzie masz wszystko odpalone, wszystko zbadane już na dzień dobry. I po prostu ciśniesz Niemców ze wszystkimi zbadanymi technologiami. Dobra, lotniska się budują. Ile ja mam samolotów w ogóle? 430. Dobra, tu 800 akurat może być. A tu w sumie jeden mniej. Oni takiej przewagi powietrznej pewnie nie mają. Inole, ile oni mają samolotów?
Repus, bo jest taka chujowa sprawa, nie?
No.
Bo w momencie, kiedy ja miałem przedłużyć sobie mefo, co nie?
No.
To był lag na serwerze.
<laughs> Za późno, koniec.
Ale chłopie, ty miałeś na do 180 dni.
No właśnie.
No wiem, ale ja miałem na końcówkę przedłużyć, żeby mi political power nie spadł. Dobra, dobra.
A to chyba tak nie działa, to spada chyba cały czas.
Nie, to masz ten, to przedłuża ci, potem jak masz czechosłowackie złoto, to ci to ten opóźnia. Ale dobra, przeżyję bez tego, nie?
No dobra. No to GGS, nie mam FO-Billsów, nie buduję cywilki jak Sunio. Halo, Sowiet.
Halo? Słychać mnie tu?
Testujemy się?
A co dostajesz, jak wygrasz?
Chyba w War Support albo stabilność, nie pamiętam.
Aha. No dobra, to dawaj, to wygrasz, bo ja dostaję 20 eks.
Nie, nie.
A jak przegram?
Okej.
A jak wygram, to jeden plus 100% do doktrynki. No.
O. I za 200 punktów mogę ci powiedzieć wojnę.
To 200. No dawaj. Będzie śmieszne.
W ogóle ten konflikt, który teraz właśnie jest, on był na serio, tylko był w Mongolii, a nie tutaj.
Naprawdę?
No.
O, nie wiedziałem nawet o tym.
Jak sobie włączysz taki ziomek, co robił ten historię I wojny światowej tydzień po tygodniu i on zrobił teraz kanał, że historię II wojny światowej tydzień po tygodniu robi. I on właśnie opowiadał o tym. Kurczę, mogę tego nie wygrać. A takie, czemu jedna dywizja? Czemu więcej reinforcementu nie ma? Czemu samolotami nie pomagam? Dalej, hurra! No nie, twoja konnica wraca na front. Czemu mi to robisz? To miał być S, oszukałeś mnie. A ona się nie dołącza z powrotem do zadania. Taki plus. Jest! Land Doctrine i Armed Technology.
A.
Tak, Technology.
O, dostałeś więcej. Ale nie, to za...
Kurczę, ja bym republikanom pomógł, albo co, bo ideologia nie pasuje, tak?
No. Ale to głupie, chcemy pomóc. Nie.
Nie, nie pomocy.
Wygrywacie. Nie, nie.
On kupię faszysty, nie chcę tego. Ale Japonia to nie faszyści, tylko imperialiści.
No właśnie.
Ej, chuj z tym. Dobra, wyślę te Air Force, żeby popatrzeć. Okej, widzę. Cholera. Fajnie tutaj tych nacjonalistów, nacjonaliści są okrążeni. Ale mają więcej dywizji niż republikanie.
Kurde. Zaraz, zaraz się wojna skończy. Muszę odbić Zaragozę.
Albo Barcelonę.
Barcelonę też. Nie, Barcelona zaraz powinna paść. Chociaż nie ma. Bo ja mam tylko 5 dywizji, nie rozdwoję się.
No to lecisz czołgami, kończysz kółeczka, lecisz dalej, kończysz kółeczka.
A ja to robię? Nie ma Niemca, trzeba to wykorzystać. <laughs> Jak komuniści wygrają wojnę, to...
No to będzie świetnie w sumie.
No.
Sojusz japońsko-ZSRR.
Robisz 40 z artylerią.
40, ale masz tam myśl rozpiętość, czy co?
No, rozpiętość.
Combat with 24, piechota i wsparcie na razie.
Mogę ci powiedzieć taki template, który zniszczy wszystko. Chińczyków to jedna dywizja na 20 będzie.
No, zaskocz mnie.
No, bierzesz tak, 4 arty w template'cie
No.
i resztę dopychasz piechotą do 40 rozpięcia, bierzesz w kompaniach wsparcia artyleria, saperzy, zwiad, sygnalizacja i logistyka, bo logistyka się przyda, bo tam w Chinach te wszystkie Filipiny i te gówna, to tam, nie wiem, oni w jakichś łąkach. No to to się przyda bardzo.
No ale nie ma co tak zapychać tej dywizji przecież. A jest chyba rotacja w walce.
A no dobra, no nie wiem, jak uważasz. Proponowałem.
Dobra, robię perża.
Wow. A jak nikt nie mógł wziąć Wielkiej Polski w ogóle? Czy jak ktoś powinien wziąć Polskę? Ten trzeci gracz. Z demokracji.
No, żeby było, wiesz, takie wyrównanie.
No, tak, nie wiem, sześć państw walczy o dominację na świecie, jeden dostaje w pierdol.
Powtórka
Chociaż znając życie, jakbym ja grał Polską, to bym się wybronił pewnie na tyle, że jakby z zachodu mi pomogli, to byłoby easy. Jakbym się dozbroił.
Jakby pomogli, to oczywiście.
Znaczy mam na myśli desant Brytanii na wybrzeże. No, gracz by musiał przewidzieć, że Brytania może się desantować, więc musi wybrzeże kryć. Francja by się wybroniła na granicy, pobudowałaby forty. Z Włochami i z Niemcami.
No.
O, nacjonaliści widzę ładnie dostają ciry.
A. <laughs> Nie wierzę, że...
O, widzę rajd tam na zachód. O, właśnie, wbili w ciebie.
No. O, tam coś jest.
Jak się w tych Chińczyków bije, ale ja od nich wezmę tą ich stal. Kurczę, Chiny są bardziej useful victory w ogóle.
Mhm.
Z tych ludzi tyle hajsu idzie, a ta jest praktycznie jedyne co dostajesz to troszkę fabryk i to tyle.
W sumie to nie wiem, w Wiktorię nie grałem. Jedyna gra Paradoksu to jest to i Stellaris. Stellaris też niezła gierka, tylko trochę bardziej skomplikowana.
Każda gra Paradox jest odrobinkę bardziej skomplikowana od Hoja. No, chyba że Imperator Rome, bo nie wiem, nie grałem.
No, w sumie ja też nie. To jest taki total, bo nie, chwila. To jest taka Europka, tylko że z tego, z Rzymu. Możesz wziąć free trade'a, jeśli chcesz. Ja ci oddam fabryki. Będziesz handlował ze mną, ja ci oddam. A to daje, ogromne boosty daje.
A ja z Limited jest, w sumie czekaj. Construction speed 10%, Research speed 9%, Factory output 10%.
Mhm.
Nie, w sumie nie wiem, bo to mi kompletnie zniszczy te fabryki, a ty też <laughs> powinieneś się lepiej rozbudować.
No, ale ja też ci oddam fabryki. Ty mi dasz 5 fabryk, to ja tobie też dam, jak stali ci brakuje, czy coś takiego.
Wtedy jeszcze bardziej będzie mi brakować, bo z moich nie będę miał. To nie byłoby po prostu worth it.
Ale nie, ja ci oddam, wszystko ci oddam. Bo ja mam stali, możesz kupić ode mnie mnóstwo i kupisz ode mnie za 10 fabryk, to ja ci kupię coś za 10 fabryk, rozumiesz?
No ale to nie będzie warte po prostu tego. No bo jak ja stracę swoją stal, no to będę musiał. To co. Bo tak czy tak teraz od ciebie ściągam stal. Więc stracę stal, nie dostanę żadnych cywilek od nikogo innego w ogóle, od innych państw.
No.
I po prostu zamienimy się fabrykami, to nie będzie pożyteczne w ogóle.
A, no dobra, jak chcę.
Ja mogę stworzyć ze sobą frakcję, co nie? Create, tak, mogę.
Musisz mieć.
Mogę.
Możesz
Mogę, a czy z przydupasem mogę zrobić? Escalate conflict.
Który kurwa?
Wracaj do siebie, tak? Co podsłuchujesz?
Który? Który?
Co?
Tak nazwał frakcję.
Co? Nikt.
No tak, tak. To, że mi się kurwa nie kliknęło, to nie zna. A dobra, chuj.
A nie wiem, o jaką frakcję ci chodzi. <laughs> Ale tak fajnie można graczy obrażać, tworząc te frakcje.
<laughs> O nie, oni zaraz coś stworzą.
O, oni stworzą frakcję.
<laughs> Teraz to pojadą po całości.
Ale to będzie wojna na disy.
<laughs>
O.
O, znowu coś stworzą. Czeka.
Dobra, poczekam i popatrzę, co oni zrobią.
Halo? Laga miałem? <laughs> Ja pierdzielę.
<laughs>
Moje mef. O, koniec. Komuniści w Hiszpanii.
O, republikanie. O, to na tym Niemcy się skupiali przez cały okres międzywojenny. Na zmienił nazwy, żeby zdisować Japonię zamiast na, nie wiem, rozprzestrzenianiu faszyzmu.
<laughs> Jak Repus pisze, to chodź 1 na 1. <laughs> Nie mogę z tego.
<laughs> Jebać czat na Discordzie. Tylko to.
<laughs> Widzę też, komentarz leci.
O nie! Ja nie mogę stworzyć frakcji! Aj, dupa.
<laughs> Co?
<laughs> A co za...
To brawo, Komintern.
O nie, atasze nie wysłałem do Hiszpanii.
Jezu, brawo. No to teraz nie mamy Tanutuwy, nie mamy Mongolii.
O, przegramy to przez to.
No, jak wchłoniesz Tanutówę?
O, ja tobie wyślę atasze. Dobra, teraz będzie gitara. O, ale expa będzie, uhuhu.
Ja zawsze uważałem, że na dłuższą metę atasze są zbędni.
No, 10% war supportu, exp, nie, to jest ważne, bardzo ważne.
Tak, ale za pepeki, które na początku są ważniejsze, na początku gry.
No tak. Chociaż teraz ja już nie potrzebuję PP tak mocno, więc mogę wysłać.
I Declare War, Annect, Call Allies, tak. To znaczy tych aliantów, bo oni się nie dołączają z automatu papety, gnoje. Pomagać tutaj na lądzie, świetnie, desancik się udał. Lecicie. Wy też się desantujecie. I tutaj się master pokazuje tej gry. Tak to się robi. A czemu tu nie latają, ok. Fightery, tactical bombery, cruiser, supporty. Jak w stratach to wygląda? 313 na 19K. Ale jeszcze nie wszystkie bitwy się pokończyły, więc nie jest poaktualizowane.
A po czystce mogę uzasadniać cel wojenny na Finlandię? To 210 dni chyba trwa. No.
No ale to 39, pamiętaj.
A to nie 39.
Chyba że celem narodowym.
No. No, tu z celów nie mam. No dobra, to 39.
8K na 50K. No na razie Warfy, tylko ich manpower też to jest ponad dwa razy większy na razie. Ale dwie dywizje udało się komputerowi otoczyć. Jak ja kazałem.
Będziesz robił te 0 myśliwce?
Jakie myśliwce 0?
To tam masz po prawej. Tam nie masz Fighter Modernization i tak dalej, Agility Focus i tam masz D0. I to ci odblokowuje z 40.
Możesz ulepszyć silnik na maksa, silnik, air attack i tak dalej. I to jest monstrum. Takie. I produkować na masę i będziesz mógł, jeśli będziesz chciał oczywiście, wysyłać do Rosji.
Czekaj, nie, Manchurian Project, Jet Prototypes, Agility Focus. Które to jest dokładnie?
Tak.
A, D0 jest, D0.
Zero, no.
Mitsubishi AM6M. O, polecę w końcu.
No. Ojej. Grasz na Francji, cywilki buduje.
Serio?
No.
Cholera.
Dobra. Czyli została Wielka Brytania i USA. No i pewnie jeszcze buduje we Francji wszystko. Żeby to Niemcy sobie przejęli. Oddać ci fabryki?
Jak chcesz. Ja tam jakoś buduję. Agree with the American terms. We've seen a show of strength is increasing support for our government, but it worth the risk of war with the United States. Dobra, przeprośmy Stany Zjednoczone, proszę bardzo. Escalate War in China, co to daje?
To minusy ci zdejmuję. Bo ty masz ogromne minusy, zobacz sobie. Atak minus 50% masz.
No.
Musisz to ciągle robić.
Spoko. A to daje też War Support niestety nie Stanom. Więc smutek troszkę.
No.
War Bonds mógłbym polecieć. Za 50 dostaję 5%. Spoko.
No, to jest niezłe.
Tylko prawie cywilek już nie mam. Tutaj, że nic nie jest inwestowane w cywilne. Dobra, tutaj idziemy tak. Czołgi mam zrobione. 38 już jest, już jest. To lepsze computing machine.
Teraz możesz robić cywilki, bo już militarek dużo.
Nie, nigdy za dużo. Więcej, więcej ropy! ZSRR, ja mam zero ropy. Ty w ogóle o mnie nie dbasz. Czy tak na serio, ty mi mogę...
Mogę ci wysłać. Start Landlis.
A w sumie jako... A ty masz maksa?
Tak.
Fuela? No to <laughs> poproszę!
Wow.
O, 100%! O cholera.
Ale nie potrzebuję. Na razie.
Dobra, wspomagają moje Chiny. Jak to ze stratami? 54K na 349.
Mam pytanie, my to dzisiaj będziemy kończyć całe, czy jakaś przerwa będzie?
Nie no, co ty? Dziś 2-3 godziny pewnie pogramy, czy coś w tym stylu.
Dobra, to... Dobra, czyli mniej więcej tak 20 będzie koniec.
No.
Okej, to idealnie na wojnę.
No jaką wojnę?
No. No, między nami.
A. O cholera! Ej, nie, nie. Uzupełniłeś mi całą Europę od razu.
<laughs>
Dobra, możesz zmniejszyć to lend-lease, bo może ty teraz nie masz. O, dosłownie nagle z minus 5 lat, tam 5 lat do uzupełnienia skoczyło mi na full ropę.
Nie. Maxa.
O, ale mam Army Experience duży, więc jest spoko. Szkoda, że to nie jest Road to 56, bo tam można wszystko upgrade'ować. Ja jebie, tam nawet broń piechoty możesz upgrade'ować.
No. A te Shaanxi i tak dalej, to będziesz podwijał teraz.
Shaanxi tak, ale resztę to nie, no bo 39 muszę czekać, ja nie mam claimów na to.
No i Guangxi jeszcze, bo tam sobie ten surowce dużo.
Ale nie mogę, no umówiliśmy się, co nie?
A, no tak, zapomniałem.
Tutaj latają, pomagają, świetnie się bawią, tylko szkoda, żadnego Ace'a nie mam. Chyba sobie, jak my bracia Gremi uratowałeś. Co zrobiłeś?
<laughs> Zgodziłem się na traktat.
Ribbentrop-Mołotow?
Nie, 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 ten, że czołgi i tak dalej.
Jak tak mogłeś?
<laughs> Też chciałem. I tak by mieli czołgi, bo mieli Army Innovations 2, to tam mają.
To jest nasz wróg.
Dobra, jest marzec, będę średniał cel 200 dni. Ile to miesięcy?
Ale nic nie claimujesz, pamiętaj.
Ale nie, bo wojna w 39, nie?
O nie, claim od 39. Od września.
Aha, o kurde, ale lipa, dobra. Września 39.
No. Tak czy tak wszyscy gadali, była taka mowa.
Nie, to pomiędzy graczami.
Nie, po prostu.
O kurde.
Ja ci to mówiłem nieraz. Chyba że z celu narodowego zrobisz, to wtedy możesz, ale jak nie z celu, to nie możesz.
No.